Zainteresowany nowym padem do PlayStation pięć? Ten film jest dla Ciebie. On będzie właśnie o nowym padzie DualSense. Z tej strony Alvarez i zapraszam Cię do wspólnego oglądania. DualSense, bo o nim tu mowa, to zupełnie nowy pad do PlayStation pięć. Chociaż wszyscy spodziewali się, że Sony po prostu zmieni cyferkę, podobnie jak po przypadku samej konsoli, tym razem japońska firma postanowiła zaszaleć. Zamiast DualShocka pięć do PlayStation pięć dołączamy nazwę DualSense. Co ciekawe, podobną woltę Sony chciało przeprowadzić przy premierze PlayStation trzy. Pad przeznaczony do wydanej w dwa tysiące szóstym roku konsoli nazywał się pierwotnie Six Axis. Jednak związane było to z sądowymi potyczkami Sony dotyczącymi technologii haptycznej. Po zwycięstwie do kontrolera dodano funkcję wibracji, a potem zmienił swoją nazwę na DualShock trzy. Tym razem zmiana nazwy jest jednak kwestią czysto wizerunkową. DualSense wyznacza całkowite odejście od funkcji naszego poprzedniego kontrolera i pokazuje, jak mocno wierzymy w, generacji, w generacyjny skok PlayStation pięć. Nowy kontroler wraz z wieloma innymi innowacjami oferowanymi przez PlayStation pięć będzie przełomem w branży gier, kontynuując misję PlayStation opierającą się na przesuwaniu granic gamingu, teraz i w przyszłości. Tak zadeklarował na swoim blogu PlayStation Jim Ryan, prezes Sony International Entertainment. Wygląd pada do PlayStation pięć oznacza odejście od sprawdzonego designu. Dotychczas kontrolery oferowane przez producenta konsoli PlayStation charakteryzowały się designem minimalistycznym i jednokolorowym. Zupełnie inaczej wyglądało i wyglądać to będzie w przypadku DualSense, który stawia na mocny kontrast między bielą a czernią. Mimo iż nie sprawdziły się przewidywania co do braku podświetlenia w padzie do PlayStation pięć, również i w tym elemencie designu szykuje się zmiana. Wcześniej znajdowało się ono na górze kontrolera. Teraz podświetlone zostały boki touchpada. Czy funkcjonalności pada do PlayStation pięć naprawdę są aż tak rewelacyjne podejścia? Na dzień dzisiejszy trudno ocenić, czy w przypadku nowej funkcjonalności pada do PlayStation pięć naprawdę mówić możemy o rewolucji. Sony nie jest o tym przekonane, jednak trudno spodziewać się, aby premiera konsoli kolejnej generacji obyła się bez wielkich słów oraz spektakularnych obietnic. Materiały na temat DualSense publikowane przez Sony utrzymywane są więc w tonie bombastycznym, rozciągając się od przypomnienia o wszystkich zaletach DualShocka cztery do podkreślenia innowatorskich rozwiązań użytych przy konstruowaniu nowego kontrolera. I właśnie tu jest najważniejszy punkt. Co dokładnie zaoferuje DualSense?
Po pierwsze, wyzwalacze adaptacyjne w przyciskach L dwa i R dwa pozwolą na poczucie oporu przy korzystaniu z nich do takich czynności jak na przykład naciąganie cięciwy łuku. W przeciwieństwie do ogólnego drżenia pada przy określonych akcjach w grze, czym charakteryzowały się DualShocki, DualSense oferować ma znacznie szerszy wachlarz odczuć punktowych i uzależnionych od konkretnych akcji w świecie gry lub rodzaju nawierzchni przemierzanej przez naszą postać. To jest ten właśnie punkt drugi. Punkt trzeci. Przycisk Share, pozwalający na dzielenie się gameplayami czy screenami z rozgrywki, zamieniony zostanie na przycisk Create. Co dokładnie to zmieni? Na dzień dzisiejszy na razie nic nie wiemy. DualSense będzie miał wbudowany mikrofon, aby funkcja rozmowy ze znajomymi podczas rozgrywki nie wymagała kupowania zestawu słuchawkowego. I to jest czwarty, ostatni punkt, o czymś, co dopiero się domyślamy. Nie brzmi to Wam bardziej na ewolucję, czy bardziej na rewolucję? Bardziej bym się skłaniał ku tej drugiej kwestii. Ile kosztować może DualSense poza zestawem z konsolą? Spekulowanie o cenach konsoli nowej generacji trwa w najlepsze, ale tak naprawdę wszystkie przewidywania są jak na razie wróżeniem z fusów. Koszt architektury i sprzętu to jedno, a ostateczny koszt zestawu to drugie. Podobnie jest z samym padem do PlayStation pięć. Co pewne, jedna sztuka bez dodatkowych opłat dołączona będzie do konsoli. Ile kosztowały dodatkowe pady do PlayStation cztery chwilę po premierze? Ich cena ustalona została na pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, więc teraz nie powinniśmy spodziewać się sprzedaży nadprogramowych kontrolerów oczywiście taniej. Sony obiecuje bardziej wytrzymałą baterię pada do PlayStation pięć. Niestety, podobnie jak w przypadku kilku nowych funkcji w kwestii baterii, Sony ogranicza się do ogólników. Obietnice co do baterii DualSense dotyczą dwóch obszarów. Po pierwsze, wytrzymałość baterii ma być o wiele wyższa i waga baterii o wiele niższa. Jak wyjdzie, przekonamy się już pod koniec tego roku. Niewątpliwie kolejną funkcjonalnością naszego pada jest przede wszystkim to, że sama jego nazwa sugeruje nam zupełnie nowych odczuciach, odczuciach, które czekają nas z rozgrywką na tym padzie. Niewątpliwie będzie to czymś bardzo imponującym, a przede wszystkim kierującym nas w inny świat rozgrywki. Nie więc ten pad, połączony z konsolą, na którą tak mocno czekamy, będzie tym doznaniem wartości gier, która w tym roku ma przechodzić na kolejny szczyt. Dziękuję wszystkim za oglądanie mojego poradnika, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę, lajkujcie go i widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się, cześć.